Neo Geo mogło z pewnością być uznawane za dość innowacyjny pomysł. Był bowiem ciekawym połączeniem świata automatów i konsol domowych, które dotychczas były dość odrębne. Oczywiście system ten posiadał kilka minusów, w tym z pewnością wysokie ceny gier, ale równie denerwującą wadą mogła być mała ilość produkcji przystosowanych dla gracza domowego. Na Neo Geo istniała bowiem masa gier, ale typowo automatowych. Beat'em upy, sportówki oraz szmapy dominowały w bibliotece tego systemu. Jasne, w drugiej połowie lat 90. pojawiły się chociażby takie serie jak Metal Slug czy Shock Troopers, ale wcześniej gatunki, które dominowały inne domowe konsole, na przykład platformery, rzadko kiedy wychodziły na produkt firmy SNK. Dlatego też bardzo się ucieszyłem, gdy w jednej z wielu kompilacji gier z tego systemu, a dokładniej SNK Arcade Classics Volume 1, wśród takich gier jak chociażby Sengoku, Samurai Shodown czy Last Resort, znalazłem prawdziwą perełkę – Top Hunter, Roddy and Cathy. Gra jest prostym platformerem, w którym sami lub ze znajomym przemierzamy planszę, pokonujemy wrogów, zbieramy znajdźki, a na końcu każdej z plansz pokonujemy bossa. Plansz jest 9, a 8 z nich podzielone są na 4 planety po 2 poziomy. W grze dostępny jest więc świat ognia, lodu, wiatru oraz świat leśny. Po przejściu wszystkich 4 światów uzyskujemy dostęp do poziomu 9 i ostatniego, w którym będziemy musieli zmierzyć się z poprzednimi przeciwnikami jeszcze raz, a na końcu z kapitanem Claptonem, naszym głównym celem. Najważniejsza w takiej grze jest oczywiście mechanika, która tutaj na szczęście nie zawodzi. Sterowanie jest opracowane bardzo dobrze oraz, co najważniejsze w grze przystosowanej również na automaty, proste do opanowania. Podstawowymi opcjami są oczywiście skok oraz atak, ale postacie, tak samo jak w bijatykach, mogą wykonać specjalne ruchy, z których niektóre zresztą wykonuje się podobnie, co w kultowym Street Fighterze. Bohater może również rozciągać swoją rękę, sięgając tym samym na przykład przełącznika położonego na górze. Ciekawsza jest jednak możliwość zmiany planów. Każda z plansz jest bowiem skonstruowana tak, by można w nich było przeskakiwać między pierwszym a drugim planem, co pozwala nam na przykład na omijanie przeszkód czy łatwiejsze pokonanie niektórych wrogów. Sama walka również jest dosyć prosta. Wrogów możemy pokonywać okładając ich pięściami, ale także skacząc na nich, zarówno korzystając ze zwykłego skoku, jak i ze wspomnianej wcześniej zmiany planu. Możemy również podnosić obiekty rozrzucone na planszach lub zostawiane przez wrogów i ich używać. Przykładami są skrzynie, którymi możemy rzucać, czy karabiny.
Podczas gry natkniemy się często na monety i kryształy, które dadzą nam punkty, obiekty mające za zadanie dodawać nam czas, którego redukcja do zera tak a propos spowoduje utratę życia, oraz power-up zwiększający zadawane przez nas obrażenia. Znacznie ciekawszą rzeczą są jednak pojazdy, które pozwolą nam jeszcze efektywniej rozprawiać się z przeciwnikami. Najprościej nazwać je można protoplastami slugów z serii gier Metal Slug. Do czego można się jednak przyczepić, to do poziomu trudności gry i jej długości. Co do pierwszego, nawet dla mnie, czyli dla gracza, który cóż, strasznie lami w tego typu arkadowych produkcjach, gra potrafiła być bardzo łatwa, a poziom trudności gwałtownie wzrastał dopiero przy walkach z bossami i na ostatniej planszy. Choć pewnie i wtedy bym tak nie przegrywał, gdybym potrafił wykonać choć połowę ze specjalnych ciosów oferowanych przez grę. No cóż, wprawni gracze narzekali jednak na to, że nawet na najtrudniejszym ustawieniu gra wciąż potrafiła być zbyt łatwa. Gra jest również bardzo krótka i mi zajęło jakąś godzinkę, by przejść tą produkcję, a niektórym całość zajęłaby pewnie jeszcze mniej czasu. Mogło to być ciut frustrujące w latach 90., gdy kartridże na Neo Geo, jak wspomniałem wcześniej, potrafiły kosztować niemało, o czym zresztą wspominali ówcześni krytycy. Na co jednak nie mogę narzekać, to na naprawdę wyśmienitą oprawę audiowizualną, która nawet dziś jest śliczna. Kolorowe poziomy bogate w detale, świetnie animowane postacie, całkiem dobre projekty bossów i wpadająca w ucho muzyka to cechy, obok których nie można przejść obojętnie. Problem może być jednak z dostępnością tego tytułu. Oryginalne wersje na Neo Geo oraz Neo Geo CD są już dziś nie do dorwania w niskiej cenie. Kupno tej gry na Neo Geo CD wyniesie nas co najmniej 200-300 zł, nie wspominając już o kartridżowej wersji, która potrafi kosztować od 1000 zł do nawet 3000. Trochę lepiej jest z SNK Arcade Collection Volume 1 na PS2, PSP i Wii, w skład której Top Hunter wchodzi, ale i w tym przypadku wejdziemy w skład tej kompilacji dopiero gdy zapłacimy kwotę rzędu 150-200 zł. Choć pomaga tutaj fakt, że za tą cenę nie otrzymujemy jednej gry, ale 16. Najtańszą opcją pozostaje więc domowa wersja gry znajdująca się w usłudze Virtual Console na Nintendo Wii, która kosztuje około 9 euro, czyli równowartość mniej więcej 40 zł. Wybór wersji gry zależy więc od budżetu gracza oraz tym, czy zainteresowany jest jedynie Top Hunterem, czy również innymi produkcjami od SNK.
Podsumowując, Top Hunter jest przyjemną grą ze świetnym gameplayem, która na dodatek posiada bardzo dobrą grafikę oraz muzykę i jest to jedna z tych gier retro, w które dziś nawet warto zagrać. Zresztą patrząc nawet po forach dotyczących Neo Geo, gra z Roddym i Cathy cały czas uznawana jest za jedną z najlepszych gier platformowych na ten system. Więc jeśli jesteście fanami produktu SNK, a brakowało wam dobrych platformerów, bez wahania polecić mogę właśnie Top Huntera.